Siemano. Tak, po Wigilii. Taki szybki, powiedzmy, filmik. Od jakiegoś czasu, znaczy ogólnie, po co ten film? Doszłem do wniosku, że akwarystyka, powiedzmy, że nie jest tania, bo to nie jest tanie hobby. Da się zrobić ładne akwarium taniej. Tylko wytrwałość. Od jakiegoś czasu nie podaję CO2. Przestałem lać nawozy. No wybuchły glony, glony znikły. Zmniejszyłem światło. A zbiornik wygląda tak. Jak widać, wszystko ładnie śmiga. Bo niektórzy zadają pytanie, jak to w zbiorniku u mnie. No, tak jak widać, jakoś sobie żyje zbiornik. Co tu jeszcze powiedzieć? Po prostu stwierdziłem, że nie ma co dawać dużo pieniędzy. Tak szybko kręcę tylko z ręki. Mam chwilę czasu dzisiaj. Czekajcie, coś wam jeszcze pokażę. Więc co tu dużo gadać. No, zbiornik żyje. Po prostu stwierdziłem, co ma być, to będzie. Jak zdechnie ten zbiornik, to zdechnie. Jak się utrzyma, będzie żył dalej. Trochę mają, no bo kręcę z ręki telefonem. Kilka słów. Nie znam nazwy tej rośliny. Nie wiem, co to jest. Dziwnie rośnie. W każdą stronę chcę. Heniu żyje. Tak to wszystko żyje. Nie powiem. Więc co?
Stwierdzam wobec... Znaczy nie <laughs> wiem, jak to ująć, gadam się bzdety, zmęczony po świętach, to każdym. Ale twierdzę, że wytrwałością i sposobami da się zrobić taniej zbiornik, ładnie go utrzymać i tyle. Następny zbiornik będzie w ogóle bez nawozów, na minimalnym świetle. Taki naturalny. Najchętniej bym nawrzucał byle jak, byle gdzie, niech se rośnie. Tu praktycznie nic nie robię oprócz tego, że szyby czyszczę. Przestałem cokolwiek robić. A ty co, też chcesz być w kamerze? No, no pewnie. <laughs> No tak to wygląda. Nie wiem. Po prostu przestałem ingerować w zbiornik. Typu, nie wiem, codzienne jakieś zaglądanie, sprawdzanie parametrów wody i w ogóle woda przestałem badać. I zbiornik nadal sobie sam żyje. Więc nie jest źle. Jest bardzo ładnie. Ja jestem zadowolony z tego, jak on funkcjonuje. Taki szybki rzut po prostu. Tak funkcjonuje, że co tydzień mogę ścinać rośliny. A pokażę Wam ciekawostkę, jak będzie widać. To jest rzut z boku. Nie wiem, czy to będzie w aparacie widać, ale woda jest kryształ. Woda jest tak krystalicznie czysta, że ja widzę brud na następnej szybie z tyłu. <laughs> To jest rzut zbiornika z boku. Tak sobie to rośnie. Ciekawostka, zauważyłem dzisiaj krewetkę. Więc co mogę powiedzieć? Wiem, że upierdliwością i wytrwałością, ciężką pracą zbiornik będzie nadal żył, ale bez nawozów. Da się to osiągnąć. Można go wspomóc, ale jednak EI i to wszystko trochę za dużo kosztuje. Więc na prośbę co po niektórych pokazuję zbiornik, jak żyje, jak się ma. No co, to chyba wszystko, więc trzymajcie się ciepło.